Równanie trygonometryczne do rozwiązania na przedziale od minus pi do pi. To równanie w prosty sposób da się sprowadzić do równania, w którym będzie tylko jedna funkcja trygonometryczna. Wykorzystując wzór na kosinus podwojonego kąta, możemy zapisać zamiast kosinus dwa x, że to jest kosinus kwadrat x minus sinus kwadrat x. Później przy pomocy jedynki trygonometrycznej w miejsce sinus kwadrat x będziemy mogli wstawić, że to jest jeden minus kosinus kwadrat x. Jeszcze jedno przekształcenie i mamy teraz same kosinusy w równaniu, czyli możemy wprowadzić zmienną pomocniczą. T musi być z przedziału od minus jeden do jeden, bo taki jest zbiór wartości funkcji kosinus. Teraz szybciutko rozwiążemy równanie kwadratowe. Obydwa z tych rozwiązań należą do tego przedziału od minus jeden do jeden. I teraz otrzymujemy już równanie trygonometryczne, czyli kosinus x jest równe jedna druga lub kosinus x równa się jeden. Rysujemy wykres i na przedziale od minus pi do pi kosinus jest równy jedna druga dla minus pi trzecich i pi trzecich, a równy jeden dla zera. Dlatego suma jest równa zero. Warto też zauważyć, że skoro to równanie dało się przedstawić tylko przy pomocy funkcji kosinus x, czyli funkcji parzystej, i przedział jest symetryczny względem zera, to suma wszystkich rozwiązań z tego przedziału musiała być równa zero.